Mamy znów tydzień na kolejną wieżę. No tutaj widzę... O! Wow! No to widzę, że już taki szeroki wybór jest. No to się zobaczy w takim razie, czy jakieś z tych rzeczy będą mi się... O cholipka. To nie wiem, co będzie mi się przydawać. Co mi się to przyda? Zastrzyk życia? Chyba tak. Ale nie no, zobaczy się, jak bardzo trudne będzie to piętro. Dobra, od razu zaklinacza walnąć. Zaklinaczy walnąć. No widzę, że bardzo powoli się respią. No i łatwo. Ja totalnie nie rozumiem, czemu aż takie łatwe piętra wstawiałem, ale okej. Coś tu fajnego niby jest, ale... Nie. To nie jest coś, co by mi się bardzo przydało. No dobra, punkt po prostu. Okej. Kolejne takie piętro. Nie. Nie, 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 nie. Hop, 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 hop. Da się ich ogłuszyć jeszcze. Żeby nie zdążył mnie walnąć. Jakoś tak mocno. Ważne, żeby nie walnąć jakąś mocną grupę. Nie lecieć na szybko. Na spokojnie załatwić. Tu jakieś nasionka. Oj, tak, przydadzą mi się to bardzo. Więc nie wiem, co mógł wziąć. Wybuchająca cięciwa, chociaż nie ma już dużo ciekawych tych. No nie wiem. Nie wiem, na razie nic nie mam. I to piętro już dobrze pamiętamy, nie? To wtedy było dosyć koszmarem. Ale widzę, że znowu mamy łatwiejszą wersję tego piętra. Nie no, na razie nie ma aż takiego dużego problemu w tym piętrze. Na razie w żadnym piętrze nie mamy aż taki problem. Żaden problem. No zobaczyłem ich raz, dwa. Nie, naprawdę zrobiłem naprawdę łatwiejszą wersję tamtego piętra, co było wtedy uznane za koszmarem. No nie no, no niby to się uzna, że ja przesadzam, ale tak było. Do czasu. Piórko? No nie wiem. Bo nie ma takiego na... Chociaż nie wiem, czy... Nie, chyba mi się nie przyda. Na razie. Okej, to piętro. No sobie faktycznie będzie mieć powoli zimę. No nie wiem, czy to jest coś, co by mi się przydało. Grzybki. Może tak na jakieś tam sytuację. Znowu bią taki zimowy. Ale te kwiatki to nie powinny już tak odkwitnąć, coś takiego. O, dobra.
Dobra, już tu creepery są. Ci tu już mogą być... Tu mogą być tu już trudniejsze moby. Creeper, zrób boom. Nie, nie zrobisz boom. Boom. Tak, zrobił teraz. Zrobił teraz boom. Boom. Dlatego wziąłem nasionka. Mogło się bardzo przydać. Boom. Więc tak, creeperami to możesz zatłuc większość wrogów. Tu nic takiego. No niby, ale... Na razie patrzę i nie ma jakichś tak interesujących rzeczy. Chociaż ta zbrojka przydałaby się taka nowa. Więc chyba, nie wiem, albo nowa broń, wręcz. Nie wiem. No niby odbicie mi się przyda. Albo przecież odporność na zamrożenie. Nie wiem, punkt jak na razie. Ja prawie nic nie zmieniam. Ja nic nie zmieniam jak na razie. Już niby ta zbrojka byłaby spoko. Bo nie na jakiego przeciwnika możesz się spodziewać. Dobra, creeper. Boom. Dokładnie. Boom. Hop. To. Grzyby. Boom. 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 Tutaj taktyka jest prawie ta sama. Laska błyskawic. Co tutaj? No chyba teraz broń wręcz. Bo ma pijawkę albo pszczółki i albo uderzę z gardą. A i w sumie i tak w tym czasie nie wymieniałem punktów. Więc w sumie przyda mi się. Chociaż w sumie pszczółki będą odwracać uwagę, więc wezmę i pijawkę. No wszystko. Oj, trochę za dużo wydałem punktów. Co też mogę wziąć? Zastrzyk życia? W sumie wezmę, żeby zwiększyć sobie życia. Gdyby, nie wiem, faktycznie miał już ostatnią szansę, coś takiego. Harpuny albo to. W sumie chyba nie, czy ta kusza mi się bardziej przyda teraz. Albo zaangażowanie, albo wielostrzał. Nie wiem, zobaczcie, który czas bardziej się przyda. O, ten strażnik. Ciekawe, czy udałoby się właśnie zrobić ten achievement. Oj, Ravager. Nie mogło ci się go zabraknąć. Musiał się pojawić.
Ale on ma tam mało miejsca, żeby właśnie on tu mógł szarżować. Więc w sumie idzie na jeziaka. Jak mam to utopiec? Tutaj? No w sumie tak, bo w tamtym jednym piętrze był gaz i Enderman. W normalnym piętrze z walką. Ale żeby w tym miejscu? No w sumie jest tam mniej przestrzeni ogólnie, mniej miejsca do walki. Ej, ale mogę tak naprawdę go zrzucić. I tyle. Więc ta walka może być łatwiejsza. Okej, medale miłości tutaj widzę. Tutaj coś tu mamy. Nie. Może nie. Mamy... Co? Medal miłości chyba wezmę. Na wszelki wypadek. No nie wiem, czy bym zrobił ten achievement, bo widzę, że na razie jeden strażnik się pojawił. Dobra, pyk. Zobaczcie ich. <gasps> Oj, skoczek! Tylko on tu się zbagował. No, wszedł w ścianę. Teraz tak większość pięter są takie właśnie zimowe. No to faktycznie, no, będziemy mieć powoli zimę. Bo to w sumie byłoby z tym logiczne, nie? Chociaż nie wiem, czy właśnie był taki zabieg, żeby dodać taką wieżę. Okej. W końcu jakieś... Chociaż może nie za bardzo mi się te enchanty mi się przydadzą, ale... Chociaż pszczółki. Nie wiem. Mam większą barierę. Sako przekąsek, kotwica. W sumie... Nie no, w sumie i tak mam... Kowal moc. Unikato. Dobrze wiecie co. To ulepszam. Zbroję po prostu. No i przy okazji zwiększę sobie życie. No nie wiem, czy aż tak bardzo mi się przyda, ale mogę wziąć w razie czego. I czekaj, czy coś tu jeszcze mi się przyda? Grabież może? I może wylosy, żeby walnąć jakąś dużą grupę. <gasps> Teraz on. Ten boss. Tak, to jest ten boss.
Ale wtedy już go rozwalałem. No i już będzie na wykończeniu. No trochę długo się go bije. Bo trzeba się najpierw włączyć. I tak robić parę razy, nie? No i w sumie na wykończeniu jest. No. Tak jak mówiłem, długo się go bije. Zanim w końcu padnie. Już całkiem ciekawe rzeczy mam. Więc chyba nie wiem, czy ja wezmę golema, może już odpuszczę sobie. Przyznamy paśmę, ma ciekawe enchanty, więc chyba wezmę. Wezmę, jak najbardziej. Krytyk, uderzenie z gardą i zamrożenie może, żeby jednak już ich w końcu spowalniać. Gong osłabienia. Nie no, już mam bardzo chociaż może zostanie z grzybka, bo już nie będę już takie dobre później. Dobra, Creeper. Oj, dużo jest ich teraz. Oj, dużo. Hop. I bum. Nie no, pałaszem da się jeszcze załatwić. Ciekawe, ile jeszcze coś ciekawego będzie, no. Nie wiem, na razie nic było aż tak trudnego, może te skoczki bywały problemem. Ech, nie. Nic w sumie takiego, już mam jakąś fajną zbroję. Miny, nie, może nie, nie tym razem. Aha, pająki. A jak muszą być pająki, to muszą być również creepery. Aha, no creepery to w sensie ten, no pająki utrudnią teraz. Jak jest ten... Aha, z drugiej strony również? Nie no, z tym pałaszem nie jest tak trudno. Więc nie wiem, czy był jeden z najlepszych wyborów. Bo ja tak naprawdę chyba już staję się takim tankiem. Nic takiego znowu. Nie, naprawdę zaczęliśmy najpierw od tych. No już tych z miejsc, jakby z głównej fabuły. Później od Creepy Critter, a teraz od Jungle Awakens. Czy jakieś małe połączenia tych wszystkich DLC-ków. W sumie nic znowu takiego. Nic takiego w sumie nie ma, bo nie wiem. A, twierdza teraz. Albo inaczej, Stronghold. Tak naprawdę prawie używam, jakby prawie żadnych artefaktów używam, tylko po prostu biję. Teraz, no chyba teraz zacznę działać Stronghold. No i jestem się pewnie, co ja ulepszę zbrojkę, bo znowu nie wiem, jaki to będzie walka teraz. Okej, czyli dobra, zwiększę sobie już na maksa.
Tutaj to leci na kolejny level. No i zobaczymy. Dobra, co to jeszcze? No chyba to jest coś chyba, co wezmę. Tylko chyba już zamiast czego? Nie no, w sumie gong mi się nie bardzo się przydaje. Więc mogę i tak chyba wziąć. Krytyk leci na maksa, uderzenie z gardą, bo już nie mam i tak na co wydawać te punkty. Było? Chyba było. No było. Było takie piętro. No i teraz trochę już przydaje się trochę artefaktów. Bo widzę, że już dużo takich mobów różnych. Aha, i jest ten golem. Stankowane. Kierowane. Walka znowu. Niby znowu mogę się z nim zabawić. Ale w sumie... Nie wiem. Nie no, myślę, że i tak znowu bym się chyba zabawił. Okej, znowu. Chyba teraz zajmiemy się chyba kuźnią chyba teraz. Możliwe, że już nie będzie... Że już tym razem może będzie na dwóch bossów. Tylko. Tak podejrzewam. Nie no. Na razie nic nowego. Chociaż czekaj, tu coś. Chociaż przynajmniej chyba nowa broń wręcz. Chyba. Tak mi się wydaje. Chociaż nie no i tak Power jest też niby jest jeszcze dobry, nie? Nie, już mi się tak wydaje, że już... To nie boss w takim razie. Nie wiem, dobra. Wezmę. Chociaż jeżeli tak już mi się te nowe rzeczy już przydadzą. Pszczółki również. I chyba tyle. Uderzenia otchłani i tyle. Tego piętra już dawno nie wziąłem. A ja naprawdę przez większość tego piętra to po prostu stałem na środek. I nic mi się nie stało. Tutaj nic takiego. Więc... A i teraz. Boss? Coś, że będzie Whitefire. Czekaj. Ty, a... Ognik. Aha. Gdzie on jest? Tutaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Chciałem go właśnie mocno walnąć.
No hop, hop, hop. Ajajaj. No to zrespię te tarcze. Ale dobrze, że Agat wysłał mi dużą grupę. Bo przynajmniej mogę się tu lecieć. A nie spodziewałem się, że aż w tej arenie będę z nim walczyć. Chociaż może i dobrze. Bo przynajmniej musiałem jakoś uważać, to mocno. Dobra, w końcu bity. Nie no, może nie dobrze, że na tej arenie, bo ja musiałem teraz mocniej uważać na otoczenie. No, już trochę się bałem, ale no nie aż tak się bałem. Bo wiadomo, że nic mnie jakoś nie mocno jakoś nie tukło. No i w sumie jak już mam ulepszone, to już po prostu do złotnika po prostu udam się i tyle. Żeby już na maksa wzmocnić. I mam śnieżkę na drugi level. Dobra. I dobra. Dużo otchłań już na maksa. Tutaj pijawka, pszczółki i chyba tyle. Ej, potrafi go! Ten mało co. Ścieżka poleciała. Na księżyc pewnie. Okej, co tu jeszcze mamy? Nic takiego w sumie. A zostały jeszcze dwie piętra do walki. Więc może jakoś dam radę tutaj? Może po prostu lepszy medalion miłości? I tyle. A to piętro widzieliśmy? Tak, widzieliśmy. Oj, dużo jest teraz tych zagrożeń tutaj. Nie, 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 nie. No pająki, no dobrze, że już go załatwiłem. Ja walę te pająki. No, pająki mocno trudnią tutaj walkę z niektórymi, którzy to cholera zamykają cały czas tymi pajęczynami i biją. Już to już tylko boss w sumie. I nic więcej. Tylko zobaczymy się jaki. Nie wiem, nie, dobra, to mi się nic nie przyda tutaj teraz. I dobra, w sumie nic tu mi się nie przyda już. Czuję się gotowe.
I? No nie no. Ja walę, jak może być tak trudny? Nie rozumiem. Mam tak odpowiednią odległość, że po prostu mogę jej na spokojnie walnąć. Przestanie już uciekać? A to coś w tym nie właśnie najgorsze, że on na cały czas ucieka, no i strzela, ucieka, strzela, ucieka. To jest w niej właśnie najgorsze, no. No i to strasznie właśnie długo trwa. Że właśnie mi cały czas ucieka. Jezu, padł, Boże, jak to długo trwało. Ja walę, któryś to już raz w ogóle dają nam takiego bossa. Zamaskowana kusza. I co to ma? Zaangażowanie na pierwszy level. No słabo. No dobra, wezmę. Bo nic więcej nie było ciekawego. Jezu, jak to trwało w ogóle, no. Tak szybko zleciały te piętra, no, że ja... No nie wiem nawet ile mi zajęło. I ile punktów. Pół levela. Czyli jakieś dwie wieże. I to będzie to na tyle, jeśli chodzi o ten level. Pozostaje mi jakieś jeszcze właśnie 9 leveli do wbicia. I to będzie praktycznie to na tyle. Widać było, że tutaj parę różnych DLC w ogóle w tej wieży, nie? No, że tak, no większość pięter było właśnie trochę z tych DLC-ków. Ale co i tak było widać, że jednak nie było aż tak trudne. Bo jednak było widać, że przychodziłem to za pierwszym razem bez umierania. Nie wiem, no chociaż mam nadzieję, że następnym razem się postarają, no bo... Nie no, chociaż zawsze tak mówię, no i widać, jakie są efekty. Nie no, chociaż tak i tak wpływa na odbiór graczy. I co najlepsze, to że ta kolejna wieża, że ta wieża trwa znowu tydzień. No nie wiem, co oni mają z tą niedzielą, że będą tak tyle czasu nam marnować. Nie mam pojęcia. Ale dobra, mam nadzieję, że mi się spodobało. Widzimy się następnym razem w jakimś lepszym nastawieniu, bo nie no, co prawda może było parę trudnych sytuacji, ale nie aż tak, żeby ginąć nie wiadomo jak. No bo jednak widać, że wystarczy taktyka, nie? Wykorzystanie creeperów i w ogóle, no to jest praktycznie wszystko, co można było tutaj robić. No nie wiem, chociaż bywało tak parę trudnych, Nie wiem, jak chociaż właśnie w tym przypadku, jak zawsze mówiłem, nie? Nie to, że dodaję jakieś piętro z mostem i że wtedy dopiero byłoby coś ciekawego, no bo jednak masz mniej miejsca do walki, masz jakieś w ogóle, no ale jednak widać, że nie chce mi się za bardzo tego robić, no bo widać, że jednak robią to na szybko. Tak mi się wydaje, no jakbym dodając sobie mało ciekawych w ogóle pięter, na które nie powinniśmy zwracać uwagi. A w ogóle jednak widać, że no jednak można zgadywać w ogóle przez, no, a można jednak zgadywać. Jednak wiecie, no taka jedna wieża, a tyle mogli zrobić. Tyle ciekawych rzeczy, nie? No nie wiem, no wydaje się, że jakby trochę tak bez sensu, no jakby. Ale czemu od tego momentu jakby już jest co niedzielę wieża? Nie mogę zrobić co piątek na przykład? No bo wtedy, no wiecie, no bo wtedy, ale wiadomo, że było co... Najpierw było, że co wtorek, później co środę, a teraz mamy jakby co niedzielę. Co jakiś tam tydzień, po jakiś tam niedzieli, nie? Ja pierdzielę. No i więc widzimy się następnym razem. Więc mam nadzieję, że mi się spodobało. Widzimy się następnym razem. Do usłyszenia. Na razie, cześć, siema.